Dzień dobry, witajcie sześćdziesiątego trzeciego dnia serii Codziennie do matury. Jak zwykle przed nami trzy zadania. Pierwszy będzie dowód geometryczny, następnie poanalizujemy trochę funkcje i zakończymy wszystko wyrażeniem algebraicznym, które przeliczymy i postaramy się uzyskać wynik. Jak zwykle zachęcam Was do samodzielnego rozwiązania zadań, następnie do zapoznania się z moimi rozwiązaniami. Pierwsze zadanie na dzisiaj. Mamy czworokąt A B C D. Ten czworokąt jest wpisany w okrąg, także A B jest średnicą tego okręgu. Mamy udowodnić, że A D kwadrat plus B D kwadrat, czyli tutaj A D to jest ten bok, plus B D, czyli ta przekątna do kwadratu, równa się B C kwadrat, czyli ten bok do kwadratu, no i A C kwadrat, ta przekątna do kwadratu. I to zadanie na pierwszy rzut oka może wydawać się trudne, chyba że zdamy sobie sprawę z jednej ważnej rzeczy. I to chyba najważniejsze w tym zadaniu i mam wrażenie, że jak to podpowiem, to już będzie wszystko jasne i klarowne. Chodzi o to, że w tych dwóch miejscach są kąty proste. A skąd to wiadomo? No jest to okrąg opisany nie tylko na czworokącie, ale także na trójkątach. Chociażby na trójkącie A C B. Jego środkiem tutaj, środek w tym miejscu, to jest środek przeciwprostokątnej. Nawet niedawno mówiliśmy o tym, że w trójkącie prostokątnym, na którym opisujemy okrąg, to środek jest idealnie w połowie przeciwprostokątnej. Oznacza to, że tu jest środek przeciwprostokątnej, to są promienie, a więc tutaj musi być kąt prosty. Więc mamy tutaj kąt prosty, tu jest identyczna sytuacja, w A B D jest identyczna sytuacja, to też jest trójkąt, na którym opisany jest okrąg, to też jest środek. A więc mamy dwa trójkąty prostokątne. Jeszcze dla pewności, dla jasności narysuję te trójkąty. Pierwszy z nich A B D jest tutaj, a drugi z nich jest tutaj. Jak widzicie, mają jeden wspólny bok i właśnie ten aspekt za chwileczkę wykorzystamy. Zapiszmy najpierw informację, którą wyciągnęliśmy, że te dwa kąty B D A oraz kąt B C A są proste. Stąd stworzymy dwukrotne twierdzenie Pitagorasa. Pierwsze z nich A D do kwadratu, czyli to do kwadratu, plus B D do kwadratu, czyli to do kwadratu. I zwróćcie uwagę, nieprzypadkowo, to jest część naszej tezy.
Stworzymy także drugie twierdzenie Pitagorasa z drugiego trójkąta. B C do kwadratu plus A C do kwadratu równa się A B do kwadratu. Skoro to jest równe A B do kwadratu i to też jest równe A B do kwadratu, no to wniosek płynie z tego jeden. To wyrażenie i to wyrażenie są sobie równe. Zapiszmy te informacje i zwróćcie uwagę na to, że to jest właśnie nasza, nasza teza. Więc z pomocą dwukrotnego twierdzenia Pitagorasa kończymy nasz dowód. Bardzo szybki, bardzo szybkie i bardzo sprawne dwa punkty można było tutaj uzyskać. Drugie zadanie na dzisiaj. Na poniższym rysunku przedstawiono wykres funkcji f, czyli to, co na czarno mamy tutaj zaznaczone, to jest wykres funkcji f. W zbiorze minus sześć do pięć. Chodzi o dziedzinę. Od minus szóstki, tu ciągiem, bo mimo że tu jest otwarta, niezamalowana kropka, to niżej mamy kontynuację, więc mamy od minus szóstki do piątki ciągiem funkcję f. Funkcja g jest określona wzorem i to jest najważniejsze w sumie tutaj, żeby funkcję g dobrze sobie naszkicować, bo funkcja g to jest funkcja f pomniejszona o dwie jednostki, czyli przesunięta dwie jednostki do dołu dla tych samych xów. Dlatego, że przesunięcie następuje tylko z góry na dół i nie będzie tutaj żadnej zmiany prawo-lewo. I mamy wskazać, wskazać zdania prawdziwe. Zdanie, jedno zdanie prawdziwe. Narysuję najpierw funkcję g. Na czerwono ją tutaj oznaczę. Ona jest przesunięta dwie jednostki do dołu, więc każdy punkt będzie przesunięty dwie jednostki do dołu. Cała ta linia tutaj będzie przesunięta dwie jednostki do dołu. I cały ten ślaczek tutaj będzie przesunięty dwie jednostki do dołu. Więc ta kropka czarna dwie jednostki do dołu. Tutaj to miejsce, ten punkt dwie jednostki do dołu. Ten punkt dwie jednostki do dołu. No i ten też dwie jednostki do dołu. Szkicujemy i ta czerwona funkcja to jest nasza przesunięta funkcja f, to jest nasza funkcja g. Teraz odczytajmy informacje, które nam tutaj podali, czy są one prawdziwe, czy którąś z nich odrzucimy.
Liczba f od dwóch plus g od dwóch jest równa minus dwa. Sprawdźmy, ile wynosi f od dwóch, czyli wartość dla x równego dwa, ale w funkcji f. Jedziemy na dwójkę. Funkcja f w dwójce w x równym dwa przyjmuje wartość zero, a funkcja g w x równym dwa przyjmuje wartość minus dwa. Minus dwa. I tutaj zero. Zróbmy to działanie, policzmy. zero dodać minus dwa, czyli zero odjąć dwa to minus dwa. Więc odpowiedź A nam się zgadza. Dość szybko znaleźliśmy właściwe rozwiązanie, to chociaż sprawdźmy, czy pozostałe są bez sensu. Zbiory wartości funkcji f i g są równe. Zbiory wartości, czyli zbiory y. Skoro my przesunęliśmy funkcję g dwie jednostki do dołu, to zmieniliśmy całkowicie jej zbiór wartości. W tym momencie jest on o dwie jednostki przesunięty do dołu. Odpowiedź B jest bez sensu. Funkcje f i g mają te same miejsca zerowe. Funkcja f ma miejsca zerowe tam, gdzie przecina się z osią x, czyli w minus dwójce i w dwójce, a z funkcją g jest taki problem, że ona w ogóle nie przecina się z osią x, więc absolutnie nie może mieć tych samych miejsc zerowych. No i punkt P należy do wykresów funkcji f i g. Punkt P ma współrzędne zero, minus dwa, czyli to jest ten punkt. No i czy on należy do obu funkcji? No nie, należy tylko do czarnej funkcji, do funkcji f, a więc odpowiedź D też jest bez sensu. Pozostała nam jedyna, już na początku znaleziona słuszna odpowiedź, odpowiedź A. I ostatnie zadanie na dzisiaj. Mamy obliczyć wartość wyrażenia b minus a do kwadratu dla a równego dwa pierwiastki z trzech i b równego pierwiastek z siedemdziesięciu pięciu. I ja wiem, że tutaj kusi podstawienie tak po prostu tych b i a w tym momencie i liczenie wzoru skróconego mnożenia. I dobrze, bo to by zadziałało i to by dało efekt. Ja Wam jednak pokażę taką prostszą trochę rzecz. Rzecz, którą trzeba tutaj zauważyć na początku. To, że to b można zapisać trochę inaczej, bo pierwiastek z siedemdziesięciu pięciu da się rozpisać jako pierwiastek z dwadzieścia pięć razy trzy, co można rozłożyć na dwa pierwiastki, bo w mnożeniu tak można, pamiętajcie, w dodawaniu tak nie można.
Pierwiastek z dwudziestu pięciu się ładnie pierwiastkuje i dostajemy pięć pierwiastków z trzech. Teraz jak podstawimy b odjąć a, no to mamy pięć pierwiastków z trzech minus dwa pierwiastki z trzech do kwadratu. I mógłbym teraz robić wzór skróconego mnożenia, tylko po co, skoro mi się to ładnie odejmuje, bo mamy ten sam pierwiastek. Tu jest ich pięć, a tu jest ich dwa, więc zostają nam trzy pierwiastki z trzech do kwadratu. I teraz tylko to trzeba ze sobą pomnożyć, podnieść to do kwadratu, czyli trzy razy trzy to dziewięć, pierwiastek razy pierwiastek w tym przypadku daje nam trzy, a dziewięć razy trzy to jest dwadzieścia siedem i to jest nasz wynik. Zaznaczamy tutaj prawidłowe rozwiązanie. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Serdecznie Cię pozdrawiam i do zobaczenia.